Przeczytam teraz przykazanie, jedno z przykazań dekalogu, które brzmi jak przepis na długowieczność. Brzmi ono tak. Czcij ojca swego i matkę swoją, abyś cieszył się długim życiem na ziemi, którą ci daje Pan, twój Bóg. Czy to jest przepis na długowieczność? Czy to oznacza, że jeżeli będziesz czcił rodziców, a dzisiaj będzie o tym, co to znaczy czcić rodziców we właściwy sposób, okazywać im szacunek, czy to oznacza, że będziesz cieszył się długim życiem? Wspominałem już o tym we wcześniejszych nagraniach, że to, że kiedy chciano opisać jakość życia w Biblii, to w tamtym kręgu kulturowym, w tamtym czasie używano właśnie liczb, że ktoś żył tysiąc lat, albo że długie życie Bóg mu dał. Ta długość, czyli ilość życia, oznaczała jakość życia. To nie jest aż tak jeden do jednego, że jak szanujesz rodziców, to będziesz długo żył, ale na pewno jeżeli szanujesz rodziców, to jakość twojego życia się zmieni. I co to znaczy szanować rodziców? To może być trudny temat. Więc niektórzy mają tak, ja miałem ten przywilej, te szczę- to szczęście, że wyrosłem w naprawdę normalnej, kochającej się rodzinie. Nie idealnej, bo takiej nie ma, ale w normalnej. Niektórzy nie mieli takiego szczęścia. Tak, ten świat zepsuty przez grzech pierwszych rodziców nie funkcjonuje w sposób idealny. Oczywiście Bóg nam to kiedyś wynagrodzi, ale Bóg już teraz chce leczyć rany serc złamanych. Więc co zrobić? Co to znaczy w ogóle szanować rodziców? I cztery praktyczne kroki, jak to zrobić. Pamiętam, jak kiedyś w szkółce niedzielnej, gdzie chodziły nasze dzieci, przynosiły, taka była zawsze wartość miesiąca, przynosili taką kartkę i na tej kartce było napisane szacunek, pokazać drugiej osobie, że jest ważna. I to zawsze ta anegdota jest dla mnie taka zabawna, ponieważ dzień czy dwa później pojechałem na szkolenie i w czasie szkolenia ten człowiek, który, w którego firmie było to szkolenie, on bardzo tak jakby był nastawiony na mnie negatywnie, ale pracownicy chcieli i mnie akurat wybrali, więc prowadziłem to szkolenie i on w pewnym momencie, ja użyłem słowa szacunek, a on mówi zaraz, zaraz, używamy takich górnolotnych słów. A co to znaczy szacunek? I ja wtedy uśmiechnąłem się, bo przypomniała mi się ta kartka, którą dzień wcześniej mój syn przyniósł ze szkółki niedzielnej i mówię, szacunek to pokazać drugiej osobie, że jest ważna. I jego jakoś tak ujęło to za serce. Mówi, o to, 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 to dobrze powiedziałeś, o to, to, to. I potem przyszedł do mnie i tak przez cały dzień do mnie podchodził i mówi, no z tym szacunkiem naprawdę, to, to jest fajne, to jest fajne. No właśnie, jak teraz pokazać komuś, że jest ważny? Pokażę w takiej normalnej sytuacji, pokażę w drastycznej sytuacji. Dobrze jest, jeżeli chodzi o podejście do naszych rodziców, zrobić takie cztery kroki. Nie mówię, żeby wykonać je w stosunku do naszych rodziców. Można, ale trzeba się nad tym dobrze zastanowić. Czasami to jest nawet niemożliwe, ponieważ na przykład nasi rodzice już nie żyją.
Po pierwsze, i mówię tutaj w odniesieniu do ludzi, którzy mieli rodziców nieidealnych, ale normalnych. Pierwsze, za co jesteś wdzięczny swoim rodzicom? Wypisz to. Może powiedz swoim rodzicom, za co jesteś im wdzięczny. A może po prostu powiedz o tym Bogu, że dziękujesz Bogu za takie, takie, takie i inne dobre rzeczy, które otrzymałeś od swoich rodziców. Druga rzecz, pomyśl, w czym zawiniłeś. Może to były jakieś niewłaściwe myśli, może niewłaściwe słowa, może mm, obgadywałeś swoich rodziców, może im kiedyś nie pomogłeś. E, cokolwiek to było, pomyśl, za co potrzebujesz może ich przeprosić, a może Boga po prostu przeprosić. Trzecia rzecz. Co potrzebujesz swoim rodzicom przebaczyć? Bo pewnie były rzeczy, które, w których też rodzice skrzywdzili ciebie. Czasami chcąc naprawdę najlepiej, a czasami może nie do końca chcąc najlepiej. Może przez jakiś czas zmagali się z jakimś na przykład alkoholizmem, uzależnieniem, problemami i po prostu traktowali cię niewłaściwie. Nieważne. Przebaczenie to decyzja woli. Mam dużo nagrań, szczególnie nagranie przebacz, yy, przebaczenie i uzdrowienie emocjonalne polecam. Ale w każdym razie możesz powiedzieć, co przebaczasz swoim rodzicom. Tak jak Jezus tobie wszystko przebaczał, tak ty im przebacz. I czwarta rzecz, pomyśl, jak chcesz traktować teraz swoich rodziców. Może już nie żyją, więc będziesz o nich mówił, będziesz za nich dziękował Bogu i będziesz mówił z wdzięcznością o dobrych rzeczach, które są, były od twoich rodziców. A może stwierdzisz, że częściej będziesz dzwonił czy odwiedzał, a może udzielisz im takiego czy innego wsparcia. Więc te cztery rzeczy są po to, żeby dobrze ustawić naszą relację z rodzicami. Pomyśleć, za co jesteśmy wdzięczni, co od nich przejmujemy. Pomyśleć, w czym może ich skrzywdziliśmy i potrzebujemy naprawić albo odpokutować przed Bogiem. Pomyśleć, co my im przebaczamy, ponieważ nie byli idealni jako ludzie. I pomyśleć, jak chcemy, żeby dzisiaj wyglądały nasze relacje. Nie musimy się oczywiście z nimi zgadzać, ale potrzebujemy się wzajemnie szanować. A co w wypadku, kiedy miałeś naprawdę podłe życie, podłe dzieciństwo, podle cię rodzice traktowali? Co wtedy? Te same cztery kroki, ale w innej kolejności. Po pierwsze, pomyśl, co musisz im przebaczyć. Tak, w czym oni skrzywdzili ciebie. I oczywiście to często jest cały proces terapeutyczny albo duszpasterski, więc to wymaga głębszej pracy. Ja tylko wskazuję teraz kolejność. Pierwsze, uznaj, że cię skrzywdzili, przebacz im, proś o, te, o emocjonalne uzdrowienie, żeby Bóg uzdrowił twoje emocje. Przejdź też proces terapeutyczny czy duszpasterski. Druga rzecz, Weź odpowiedzialność za to, co ty złego zrobiłeś w tej relacji. Czyli twoją nienawiść, czyli to, że broniłeś siebie, czy broniłaś siebie, jest w porządku. Ale nawet kiedy ktoś wyrządził nam wielką krzywdę, często jakaś forma nienawiści, czy jakaś forma przekroczenia dobra nastąpiło też u nas, jako reakcja i tak dalej. To może być jeden procent twojej winy, ale to jest sto procent twojej odpowiedzialności. Nie odpowiedzialności za całą sytuację, żebyś dobrze rozumiał, rozumiała, tylko nawet jeżeli ktoś bardzo ci skrzywdził i ty po prostu w sercu masz nienawiść, to z tej nienawiści potrzebujesz pokutować. Trzeci krok to jest pomyśl, jak na teraz ty widzisz tą sytuację. Być może nie chcesz mieć żadnego kontaktu z tymi ludźmi i to jest w porządku. W, w radykalnych, ekstremalnych sytuacjach to jest w porządku. Może chcesz wysłać jakąś wiadomość do tych ludzi, może chcesz się pojednać, nie wiem, nie wiem. To już jest naprawdę, tutaj jeszcze raz podkreślę, wymaga to dużej mądrości, delikatności osoby, która będzie ci towarzyszyć i pomoże ci w tym. I czwarta rzecz, za co jesteś wdzięczny tym rodzicom. Kiedy to była duża krzywda, więc ta wdzięczność może być też trudna do wyrażenia. I wśród tych trzech osób, o których mówię, to o dwóch to była taka reakcja za nic. Za nic. Ja mówię, okej, myślę, że jest za jedną rzecz. Dali ci życie. Te osoby, no tak, ale wiesz dokładnie, w jaki sposób to się odbyło. Ja mówię, wiem. I chociaż oni, jak mówił Józef, ten egipski z Księgi Rodzaju, chociaż wyknuliście zło, powiedział do swoich braci, którzy go sprzedali do niewoli, to jednak Bóg z tego wyprowadził dobro. Więc nawet z tego zła, jakim było to, co oni zrobili tobie, to Bóg z tego wyprowadził dobro. To, że jesteś i istniejesz na świecie. I to jest to, co Bóg mówi, jeżeli chcesz, twoje, żeby twoje życie miało jakość. Nie da się zdrowo funkcjonować, jeżeli nie masz zdrowo ułożonej swojej odniesienia do rodziców. Czy żyją, czy nie żyją, czy traktowali cię dobrze, czy źle. To jest prawda biblijna i to też potwierdzają odkrycia psychologii. Dziękujemy Ci, że Ty kochasz nas miłością Ojca i Ty kochasz nas miłością Matki. I nawet jeżeli nasi rodzice ziemscy nie potrafili nam tej miłości okazać, to Ty jesteś w stanie swoją ogromną, przeogromną miłością zaspokoić najgłębszą potrzebę naszego serca, potrzebę bycia kochanym. Ojcze, otwieramy przed Tobą nasze serca, otwieramy przed Tobą nasze życie i prosimy Cię, niech te wszystkie braki ludzkiej miłości zostaną teraz zaspokojone przez Twoją potężną, nadprzyrodzoną miłość. Przyjdź, Duchu Święty, Ty, który rozlewasz miłość w naszych sercach i wypełnij nas swoją potężną, nadprzyrodzoną miłością. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.